Cicho, cicho, pastuszkowie, bo dziecina święta śpi. Cicho, cicho, bo dziecina świat szczęśliwych ludzi śni. Utrudzona matuś jego nad syneczka czuwa snem. Obok Marii Józef Święty, utrudzony długim dniem. Cicho, cicho, pastuszkowie, na paluszkach wejdźcie tu. Na skrzypeczkach, na fujarce cicho grajcie mu do snu. Długa droga przed Jezuskiem, niech się wyśpi choć w tę noc. Już tu idą trzej królowie, już tu idzie złego moc. Nad stajenką gwiazda świeci, do stajenki wchodzi chłód. A w stajence aniołowie, a w stajence stał się cud. Cicho, cicho, pastuszkowie, niech dziecina święta śpi. Musi nabrać sił na drogę, musi nabrać dużo sił. To nie spada gwiazdka z nieba, tylko Marii gorzka łza. Cicho grajcie Jezuskowi, niech spokojną noc tę ma. Cicho, cicho, pastuszkowie, bo dziecina święta śpi. Cicho, cicho, bo dziecina świat szczęśliwych ludzi śni. Długa droga przed Jezuskiem, niech się wyśpi choć w tę noc. Już tu idą trzej królowie, już tu idzie złego moc. Nad stajenką gwiazda świeci, do stajenki wchodzi chłód. A w stajence aniołowie, a w stajence stał się cud.
Cicho, cicho, bo dzieci na świat szczęśliwych ludzi śni.
Cicho, cicho pastuszkowie, tak nam wyśpiewała przed chwilą Zuzanna Trukan, bardzo klimatycznie. Zuzia też się wczuła. Cześć Zuzia, dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
No powiedz nam trochę o sobie, skąd jesteś, jak dawno śpiewasz?
Jestem z takiej małej miejscowości Krzywie obok Kraśnika. Mam 14 lat, chodzę do pierwszej klasy liceum imienia Tadeusza Kościuszki w Kraśniku.
Okej.
A człowiek się rodzi z takim pięknym głosem, czy to jakoś odkrywasz na przestrzeni lat?
Na przestrzeni lat coraz bardziej się rozwijam właśnie w tym muzyce.
Czyli talent to jedno, głos, tak, ale trzeba go ćwiczyć i ty to robisz. Jak wyglądają te ćwiczenia, gdzie się uczysz śpiewać?
Uczę się śpiewać w Mobilnej Szkole Muzycznej w Janowie Lubelskim. Moją trenerką jest pani Diana Krzemińska.
Okej. Dużo czasu poświęcasz właśnie na ćwiczenia?
Tak.
Bo tutaj okolice Kraśnika, szkoła w Kraśniku, tu Janów Lubelski, więc trzeba to wszystko pogodzić.
Trzeba.
Ale udaje się.
Udaje się.
A jak łączysz to ze szkołą?
Jakoś daję radę.
Tak samo pięknie się uczysz, jak pięknie śpiewasz?
Staram się.
Ta piosenka bardzo klimatyczna, też się wczułaś, już o tym mówiłam, ale to są właśnie takie klimaty, które ty lubisz śpiewać? W jakich najbardziej piosenkach się czujesz?
Takich bardziej spokojnych.
Bardziej spokojnych. No a co dalej, Zuzia, powiedz z tym śpiewaniem? Bo na razie to jest pewnie pasja. Chciałabyś w tym kierunku pójść dalej? Jeszcze nie wiesz.
Jeszcze nie wiem, naprawdę.
Okej.
Ale sprawia ci to przyjemność, dlatego teraz to robisz.
Na razie ci się podoba.
Mówisz, że lubisz takie spokojne piosenki, spokojny repertuar. W tym się odnajdujesz, a czy także takiej muzyki słuchasz?
Tak. Chociaż też zależy od humoru i w danym dniu.
A inspirujesz się jakimiś konkretnymi artystami?
Jakoś tak jakąś jednym artystą to tak się nie inspiruję, ale tak każdemu po trochu.
Z każdego po trochu, czyli dobrej muzyki po prostu słuchasz. A co oprócz muzyki? Czym się pasjonujesz?
Lubię jeździć na rowerze w lato, nie wiem.
No to jak po lasach janowskich pojeździsz po tych wszystkich zajęciach, to jest gdzie jeździć.
Okej, czyli i aktywna dziewczyna i lubi śpiewać. W porządku. Będziemy mogli cię usłyszeć w tym roku jeszcze na jakimś koncercie? Są jakieś plany?
Mam nadzieję.
To do pani Diany się uśmiechamy, że trzeba jakiś koncert zorganizować z udziałem Zuzi. Tymczasem Zuzia wystąpiła u nas dzisiaj w poranku. No to Zuzia, co? Pozdrawiamy, tak? Całą rodzinę, kolegów ze szkoły.
Tak.
Wpadaj do nas, jeśli coś ciekawego muzycznie u ciebie się dzieje. Zuzanna Trukan była dzisiaj z nami, drodzy państwo.